Jest 22:05, czas na informacje Polonii 24. Grzegorz Miśtal, witam i zapraszam. A oto co dziś przed nami. Przygotowania do Święta Wojska Polskiego.
Także sojusznicy będą obecni na naszej defiladzie.
86. rocznica sowieckiej zbrodni na Polakach.
Człowiek znikał i nikt nie wiedział, gdzie on jest, co się z nim stało.
Ruszyła wielka międzynarodowa olimpiada astronomiczna.
Spodziewamy się, że będzie trudno, ale też, że będzie fajnie.
Silna biało-czerwona to hasło tegorocznych wyjątkowo hucznych obchodów Święta Wojska Polskiego. W całym kraju zaplanowano mnóstwo wydarzeń i atrakcji, między innymi patriotyczne widowisko muzyczne, które zobaczymy na antenie TVP Polonia.
Wszystkiego najlepszego polskim żołnierzom!
Z Kosowa, Wielkiej Brytanii, Ghany czy Sudanu. Życzenia płyną z każdego zakątka świata od sojuszników dla naszych żołnierzy. W podzięce za ich wysiłek i pracę w najtrudniejszych warunkach, bez granic. Ci żołnierze pełniący służbę przy polsko-białoruskiej granicy będą swój dzień świętować na posterunku.
Robimy wszystko, co w naszej mocy, aby nasi rodacy byli bezpieczni, żeby mogli spać spokojnie w swoich domach.
Obserwują z ziemi, powietrza i wody, zaś ci miłośnicy jednośladów, 80 na 60 motocyklach, wyruszyli dziś w drogę, aby upamiętnić kolegów żołnierzy, którzy zginęli w katastrofie pod Smoleńskiem.
2,5 tysiąca kilometrów startujemy z Warszawy, jedziemy do Bydgoszczy, gdzie nasz tegoroczny bohater generał Kwiatkowski pracował, następnie do Żagania.
Gdzie 50 lat temu generał Kwiatkowski rozpoczął służbę wojskową, a w sobotę i niedzielę w całym kraju wojskowe pikniki.
Blisko 70 pikników w miastach i miasteczkach na terenie całej Polski. Też będzie niecodzienna okazja do tego, aby porozmawiać z żołnierzami.
W Giżycku trwają ostatnie przygotowania. Na tej scenie w sobotę o godzinie 20 wystąpią zespoły wojskowe i gwiazdy polskiej sceny muzycznej. Koncert Silna Biało-Czerwona o godzinie 20 na antenie TVP Polonia. Kulminacją tegorocznych obchodów będzie wielki powrót największej defilady Wojska Polskiego w dniu ich święta. Paulina Drażba, Polonia 24.
Grupa Wagnera wciąż pozostaje na Białorusi i zwiększa swoją liczebność. To opinia ekspertów Amerykańskiego Instytutu Studiów nad Wojną. Na Ukrainie kolejny dzień rosyjskich ataków. W Kijowie szczątki zestrzelonej rakiety spadły na teren szpitala dziecięcego.
Wczoraj wieczorem rosyjska rakieta uderzyła w hotel w Zaporożu, w którym zatrzymują się pracownicy ONZ. Zginęła jedna osoba. Wcześniej rosyjskie pociski uderzyły w inne obiekty cywilne w mieście, zabijając 3 osoby.
To potwory, to... Życzę im, żeby zdechli co do jednego.
Według oceny Pentagonu sytuacja na froncie jest daleka od ideału, ale żołnierze ukraińscy dobrze wykorzystują swój potencjał. Kolejni na zapleczu przygotowują się do walki.
Ważne jest, aby oszukać wroga przy jak najmniejszych stratach w ludziach i sprzęcie. To trudne i zajmuje dużo czasu.
Kąsają też Rosjan na ich własnym terenie. Nad Moskwą znowu pojawiły się dziś ukraińskie drony.
Brzmiało to jak łódź motorowa. Minęła minuta lub dwie i nastąpiła eksplozja. Poczuliśmy falę uderzeniową.
Ogromny pożar wybuchł w miejscowości Odincowo, położonej blisko Moskwy, między rezydencją Putina a lotniskiem Wnukowo. Nie jest jasne, co było jego przyczyną i co znajdowało się w spalonym magazynie.
Coraz bardziej skuteczne ukraińskie ataki Kreml przykrywa ofensywą propagandową. Rosja pod rządami byłego agenta KGB kwitnie, a wrogi Zachód chce ją podzielić i przejąć nad nią kontrolę. To główne tezy nowego podręcznika, który za miesiąc trafi do rosyjskich szkół średnich.
Gdy Rosja po raz kolejny rusza na podbój Księżyca, część mieszkańców stolicy traci kontakt z ziemią.
Nie widziałem żadnych dronów, czuję się w 100% bezpieczny dzięki Władimirowi Władimirowiczowi.
Czujemy zwycięstwo, czujemy zmianę epoki i cywilizacji i wierzymy w naszą świetlaną przyszłość.
Mimo że ponad połowa Rosjan wciąż popiera krwawą wojnę Putina, Kreml nie ustaje w ofensywie propagandowej.
Społeczeństwo rosyjskie jest bardzo obciążone szukaniem zemsty za porażkę w zimnej wojnie, a taki rewanżyzm jest rzeczą bardzo potężną i mobilizującą.
I to wykorzystuje Kreml. Związek Sowiecki był supermocarstwem, Putin to bohater, a wojna na Ukrainie to walka z nazistami. Tego dowiedzą się z podręcznika uczniowie.
To obawa, że pokolenie internetu okaże się nieczułe lub niedostatecznie podatne na propagandę. Trzeba więc to wzmacniać.
Bo mimo wysiłków kremlowskich propagandystów, ciągle jeszcze na moskiewskiej ulicy pojawiają się i takie głosy.
To bardzo smutne, że to się dzieje w naszym kraju, że wojna trwa. Co jeszcze może czuć normalny człowiek?
Gniew, wściekłość, a może wstyd? Dariusz Begiej, Polonia 24.
Zmieniamy temat. Ochrona czeskiego pogranicza przed hałasem, pyłem i wysychaniem studni. To istota porozumienia Warszawy i Pragi w sprawie łagodzenia skutków działalności kopalni Turów. Część inwestycji jest już gotowa, część jest w fazie realizacji. Mateusz Strama.
Już powstał ekran akustyczny i podziemna zapora zapobiegająca odpływom wód gruntowych. Teraz budowana jest zapora ziemna. To efekt polsko-czeskiego porozumienia.
Ta umowa przede wszystkim po pierwsze ustala zasady współpracy, a przy okazji gwarantuje bezpieczeństwo energetyczne Polski, ponieważ jest niezakłócona praca kopalni Turów.
Górnicy muszą usypać wysoki na 5 metrów i szeroki na 60 metrów kilometrowy wał. Dzięki niemu mieszkańcy pobliskich miejscowości nie będą odczuwać skutków pracy kopalni. Efekty już widać.
Wody mamy bardzo dużo, tu nie ma problemu z wodą. Dobrze, że w Turowie buduje się ten wał. Ja nie widzę kopalni ze swojego domu, więc dla mnie to nigdy nie był problem.
Badania potwierdziły skuteczność działań kopalni. Poziom wód po czeskiej stronie wzrósł o 4 metry.
Czesi uzyskali szerszy dostęp do danych dotyczących działalności kopalni Turów, ale działa to w dwie strony, ponieważ strona polska uzyskała także szerszy dostęp do danych środowiskowych pochodzących z terenu Czech.
Budowa gigantycznego wału ma zakończyć się w przyszłym roku.
Oglądają Państwo polonijny serwis informacyjny. Sprawdźmy, co jeszcze w programie. 80. rocznica powołania kierownictwa dywersji Armii Krajowej.
Ta komórka odpowiadała za przeprowadzenie działań wymierzonych w funkcjonowanie niemieckiego aparatu okupacyjnego.
Charytatywna akcja Polak z sercem.
Bardzo mocno staramy się właśnie wspierać i rozwijać młodzież, tak żeby łatwiej wkroczyła w dorosłe życie.
Mija 86 lat od rozpoczęcia przez NKWD tzw. Operacji Polskiej. Było to sowieckie ludobójstwo dokonane na Polakach mieszkających w ZSRS. Hołd ofiarom oddano dziś w całej Polsce.
Rozkaz 00485 nakazujący całkowitą likwidację polskich siatek szpiegowskich doprowadził do ludobójstwa. W 1937 roku rozpoczęła się sowiecka wojna z polskością.
Polacy w ciągu 20 lat funkcjonowania Związku Sowieckiego, prawie 20 lat, okazali się ludźmi, których nie dało się sowietyzować. Trwali przy katolicyzmie, trwali przy swojej mowie, tradycji.
Zginęło co najmniej 111 tysięcy osób polskiego pochodzenia, prawie 30 tysięcy innych zesłano do łagrów. Kilkadziesiąt tysięcy deportowano do Kazachstanu i na Syberię.
Aresztowania, które nie pozostawiały żadnego śladu. Człowiek znikał i nikt nie wiedział, gdzie on jest, co się z nim stało. Ludzie byli skazani na przypuszczenia, plotki, na nadzieję.
Ofiary upamiętniono w całej Polsce. W Warszawie odczytano okolicznościowy list prezydenta Andrzeja Dudy.
Oddajemy hołd rodakom, którzy 86 lat temu spoczęli w bezimiennych mogiłach. Tym, którzy trafili do bydlęcych wagonów.
Magdalena Barczyk, Polonia 24.
W Wejherowie otwarto Muzeum Piaśnickie. Docelową siedzibą placówki została willa, którą w czasie II wojny światowej zajmowali Niemcy. To w niej planowali swoje egzekucje na czele ze zbrodnią piaśnicką, największą po KL Stutthof kaźnią ludności polskiej na Pomorzu.
W piaśnickich lasach rozegrała się tragedia Polaków. Masowe egzekucje rozpoczęły się pod koniec października 1939 roku i trwały do kwietnia 1940 roku.
Ta pamięć musi zostać dla tego naszego młodszego pokolenia.
Mordy, najczęściej rozstrzelanie, były częścią akcji, która miała unicestwić polską inteligencję oraz jej rodziny. Nie oszczędzano nawet dzieci.
To była zbrodnia sąsiedzka, bo to także sąsiedzi przygotowywali się do eksterminacji sąsiadów. Tych, którzy byli najważniejsi dla naszej wspólnoty narodowej, którzy tworzyli nową pomorską elitę.
Gauleiter Forster, kiedy już tutaj wszedł na tę ziemię, objeżdżał te nasze wioski, miasta, nawoływał tutejszych Niemców do straszliwej agresji wobec Polaków, polskich rodzin.
Przez tę nienawiść ukształtowała się paramilitarna formacja Selbstschutz, która działała razem z funkcjonariuszami SS. Według historyków w piaśnickich lasach zginęło od 12 do 14 tysięcy osób. W Wejherowie otwarto Muzeum Piaśnickie upamiętniające zbrodnie ludobójstwa.
W tym roku przypada 80. rocznica powołania kierownictwa dywersji Armii Krajowej. Z tej okazji w stolicy przed Domem Polonii uroczyście otwarto wystawę poświęconą tej słynnej i zasłużonej formacji. Ekspozycję przygotował Instytut Pamięci Narodowej we współpracy z archiwami państwowymi i Wojskowym Biurem Historycznym.
Jutro minie 80 lat od spektakularnej akcji Góral, czyli uderzenia jednostek Kedywów w transport pieniędzy okupacyjnego Banku Emisyjnego w Warszawie. Ta akcja polskiego podziemia jako jedna z wielu została zaprezentowana na otwartej dziś wystawie. Jest to także kolejne przedsięwzięcie związane z 80. rocznicą powołania kierownictwa dywersji Armii Krajowej.
Ta komórka odpowiadała za przygotowanie i przeprowadzenie rzeczywistych działań wymierzonych w funkcjonowanie niemieckiego aparatu okupacyjnego.
Na 24 planszach zaprezentowano udział jednostek Kedywu w Powstaniu Warszawskim, rolę kobiet w organizacji oraz tragiczny los żołnierzy ukaranych przez komunistów za ich patriotyczną i ofiarną działalność. A to nie wszystko.
Państwo zobaczycie również historyczne dokumenty z akcji, które odbywały się 80 lat temu na ulicach Warszawy.
Z tych dokumentów czerpiemy wiedzę o Bojowych i sabotażowych akcjach Kedywu.
Wystawę Kedyw, Miecz i Tarcza Armii Krajowej w Warszawie będzie można oglądać do 25 sierpnia przed Domem Polonii w Warszawie.
Do tematu wrócimy w rozmowie Polonii 24. Naszym gościem będzie Mariusz Olczak, dyrektor Archiwum Akt Nowych. Rząd w Słowenii przekaże prawie pół miliarda euro na walkę ze skutkami katastrofalnej powodzi. Zbiórki na rzecz poszkodowanych są prowadzone w wielu krajach. Pomoc niosą także organizacje charytatywne, wśród nich Caritas Polska i Polski Czerwony Krzyż.
To największa klęska żywiołowa w historii. Słowenia sprząta swój kraj po powodzi. Zniszczone zostały mosty, drogi oraz budynki.
Szkody materialne są nie do opisania, ale straty materialne nie są teraz aż tak ważne. Najważniejsze jest to, że uratowaliśmy swoje życie.
W walce ze skutkami katastrofy pomoc zaoferował Polski Czerwony Krzyż.
Czerwony Krzyż transportuje m.in. żywność, która jest bardzo potrzebna, żywność, która jest gotowa już do spożycia oraz pakiety higieniczne, które dotrą do osób ewakuowanych.
W sprzątaniu rumowiska pomagają także polscy żołnierze oraz Caritas Polska, który kompletuje potrzebne do tego narzędzia.
Na pewno potrzeba sprzętu do osuszania budynków, bo o tym jest mowa, by takie sprzęty dostarczać. Potrzebne są rzeczy takie też domowego użytku.
Caritas przekaże także wsparcie w wysokości 100 tysięcy złotych. Środki trafią do oddziału w Słowenii, który zakupi najpotrzebniejsze rzeczy dla powodzian. Pomoc Słowenii to jedna z wielu akcji, w które włączają się Caritas Polska i Polski Czerwony Krzyż. Wszędzie tam, gdzie potrzebne jest wsparcie, widać wolontariuszy tych największych dobroczynnych organizacji w Polsce. Mateusz Strama, Polonia 24.
W Kodniu trwają ostatnie przygotowania do obchodów 300-lecia koronacji obrazu Matki Bożej Kodeńskiej. Uroczystości rozpoczną się w niedzielę 13 sierpnia.
Teren jest przygotowany, jak widzimy, są dobre drogi, miejsca parkingowe, plac przed bazyliką. Wszystko już jest na ostatniej prostej. Jest bezpiecznie, przyjeżdżajcie, pomódlcie się, zostawcie swoje intencje. Niech Matka Boża Kodeńska czuwa nad całą naszą ojczyzną.
W programie uroczystości m.in. odsłonięcie pomnika powstańców styczniowych, nieszpory odprawione przez prymasa Polski, a także nałożenie na obraz Matki Bożej Kodeńskiej przez legata papieskiego kardynała Stanisława Dziwisza nowych jubileuszowych koron. Organizatorzy spodziewają się przybycia ponad 30 tysięcy wiernych z Polski i z zagranicy. Polak z sercem to inicjatywa, której celem jest wspieranie naszych rodaków na Litwie, Ukrainie czy Białorusi. W tę pomoc może włączyć się każdy, niezależnie od miejsca zamieszkania. Patrycja Hacia.
Wolontariusze Fundacji dla Młodzieży od 6 lat wspierają rodaków mieszkających na Kresach. W ramach akcji Polak z sercem udało się pomóc tysiącom polskich rodzin.
Bardzo mocno staramy się właśnie wspierać i rozwijać młodzież, tak żeby łatwiej wkroczyła w dorosłe życie.
Pomoc rodakom mieszkającym na Kresach jest nie tylko wyrazem solidarności z najbardziej potrzebującymi, ale także żywą lekcją historii, w której ważnym elementem jest wychowanie młodych w duchu patriotyzmu. Dlatego obok przekazywanych darów tak ważne są spotkania międzypokoleniowe.
W tym roku kierujemy bardzo na relacje. Chcemy tam pojechać fizycznie, się spotkać z tymi Polakami. Wcześniej było to utrudnione przez sytuację i wojenną, i covidową.
W pomoc włączyć się może każdy. Jedną z możliwości jest SMS charytatywny.
Można wypełnić wirtualny koszyk wirtualnymi produktami, których to równowartość zostanie nam przekazana i my, mając konkretną kwotę, fizycznie zakupimy produkty, które dana osoba wybrała.
Tu też jest Polska, bo tak gdzie są Polacy, no to w każdym miejscu jest Polska.
Wolontariusze z kolejną wizytą na Ukrainę wyruszą za 2 tygodnie. Patrycja Hacia, Polonia 24.
Tymczasem 50 polskich dzieci z Litwy przyjechało do Szczecina w ramach projektu Polskie Wakacje. Trzon grupy to uczniowie gimnazjum imienia Longina Komołowskiego w Połukniu. W programie ich pobytu między innymi zwiedzanie miasta i okolic, a także warsztaty języka polskiego.
Gabriela Zapolska odwiedziła nasz kraj już po raz trzeci.
Zwiedzamy właśnie teraz Szczecin i naprawdę podziwiamy widoki, bo jest przepiękny. Także byliśmy na takich atrakcjach jak bowling, jak kino.
Zabawa i zwiedzanie to tylko część programu, który łączy także naukę polskiej historii oraz szlifowanie języka przodków.
Z językiem polskim radzą wspaniale, bo to są dzieci z polskich rodzin. Niektórzy może niezupełnie mówią poprawną polszczyzną, dokładnie tak samo i ja. Z krwi i kości jestem Polką, ale mamy taką swoją gwarę.
Wakacje w Polsce potrwają 12 dni.
Zaś młodzi astronomowie z ponad 50 krajów świata są już na Śląsku. Rozpoczęła się tam 16. odsłona Międzynarodowej Olimpiady z Astronomii i Astrofizyki. Polska jest organizatorem tego prestiżowego wydarzenia po raz drugi.
I'm Jana, this is Sean.
To tylko część pięcioosobowego zespołu z Filipin, laureaci olimpiad krajowych. 250 uczestników z 51 krajów świata będzie walczyć o miano najlepszych z najlepszych.
Spodziewamy się, że będzie trudno, ale też, że będzie fajnie, ponieważ spotkamy się z ludźmi z całego świata, z nowymi koncepcjami astrofizyki, nowymi rzeczami i zagadnieniami z astronomii.
Astronomia i astrofizyka to ich największe pasje, więc zamiast stresu przed dziewięciodniowymi zmaganiami czują po prostu wielką radość.
Interesuję się tym od dziecka. Czytałem książki o astronomii w bibliotece i od tego czasu chciałem wiedzieć jeszcze więcej, aż w końcu przyjechałem na międzynarodowe zawody.
Każdy z uczestników z zachwytem patrzy w niebo. To mocna reprezentacja Polski, za którą bardzo trzymamy kciuki.
Astronomia jest po prostu bardzo ciekawym przełożeniem Nauk takich ścisłych matematycznych na piękno, które możemy doświadczać w przyrodzie.
Tegoroczna olimpiada odbywa się w 550. rocznicę urodzin największego polskiego astronoma Mikołaja Kopernika. Potrwa do 20 sierpnia.
A w Puławach trwa konkurs Puławy i Skrzypce. W tym dorocznym wydarzeniu biorą udział skrzypkowie z całego świata, uczniowie szkół podstawowych, licealiści i studenci, a także absolwenci uczelni muzycznych.
40 muzyków rywalizuje o tytuł najlepszego wirtuoza skrzypiec.
I have been absolutely thrilled to hear an array of talent, and the level has been most astonishing in that we have been seeing.
Jestem pod wrażeniem talentu i poziomu, jaki trzymają uczestnicy kursu. Wszyscy bardzo się przykładają i podchodzą do tego na poważnie, niezależnie od poziomu, na jakim grają.
W międzynarodowym konkursie Puławy i Skrzypce muzycy zmierzą się z utworami najbardziej znanych kompozytorów muzyki klasycznej.
Od Bacha poczynając, kończąc na muzyce bardziej współczesnej, powiedzmy na Lutosławskim, prawda. Więc to jest bardzo szeroki wachlarz utworów. W związku z tym no, trzeba się to wykazać jakąś wiedzą w tej materii.
Muzycznym zmaganiom towarzyszy kurs dla młodych wirtuozów skrzypiec.
Jest to w pewnym sensie pomoc młodym, żeby grali lepiej, ale także żeby mogli szlifować talenty i swoje umiejętności u najlepszych i najbardziej wybitnych pedagogów całego świata.
Laureatów ósmej edycji konkursu poznamy w najbliższą sobotę 12 sierpnia. Zwycięzca otrzyma mistrzowskie skrzypce wykonane przez wybitnego polskiego lutnika Michała Różaka.
Czas na rozmowę Polonii 24. Z nami zapowiadany gość Mariusz Olczak, dyrektor Archiwum Akt Nowych. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, tak jak mówiliśmy, dziś w stolicy uroczyście otwarto wystawę Kedyw, Miecz i Tarcza Armii Krajowej w Warszawie. Zanim porozmawiamy o samej ekspozycji, przypomnijmy krótko, czym było kierownictwo dywersji AK i w jakich okolicznościach zostało ono utworzone w styczniu 1943 roku, a więc 80 lat temu.
No to była organizacja służąca do dywersji i utrudniania pracy okupantom na terenie Generalnego Gubernatorstwa. Kontynuacja Związku Odwetowego, ale powstanie Kedywu było związane z próbą uporządkowania przez Stefana Roweckiego właśnie tych działań, które były scalone już w jednej strukturze dowodzonej centralnie.
No i czym zajmował się Kedyw? Co należało do głównych zadań tej organizacji?
Walka z okupantem, walka z siłami zbrojnymi okupanta na terenie okupowanym, walka z siłami bezpieczeństwa niemieckimi zarówno w Warszawie, jak i w poszczególnych dystryktach. Walka także z siłami przemysłu okupanta, również z siłą żywą, ale przede wszystkim przygotowywanie się na ten główny moment walki, jaki miał nastąpić w momencie osłabienia sił niemieckich, przystąpienia do powstania ogólnego, no bo w momencie wybuchu Powstania Warszawskiego Kedyw także w nim wziął udział. Zgrupowanie Radosław było zgrupowaniem tworzonym przez oddziały właśnie Kedywu.
A jak wielką rolę oddziały KDW odegrały w trakcie Powstania Warszawskiego?
No były to jedne z tych oddziałów, które przystąpiły do powstania już uzbrojone, przygotowane, w dużej części ostrzelane i mające praktykę kontaktu z wrogiem, czyli nie była to siła ochotnicza, która po raz pierwszy się włączyła do walk w czasie Powstania Warszawskiego. To szczególnie trzeba podkreślić. No, przy czym straty oddziałów Kedywu na Woli, na Starym Mieście w pierwszych dniach powstania były tak duże, że te oddziały praktycznie zostały po kilkunastu dniach wyeliminowane jako siła taka, która przystąpiła do powstania z walki.
Jak tragiczne były losy żołnierzy KDW po Powstaniu Warszawskim?
Żołnierze Kedywu, tak jak zresztą inne formacje Armii Krajowej, czy też wywiad, czy kontrwywiad, poszczególni żołnierze tych formacji byli prześladowani. Całe rodziny tych żołnierzy były prześladowane, wreszcie dzieci, z którymi się teraz już spotykamy, bo żołnierzy Kedywu żyjących wśród nas jest naprawdę na palcach jednej ręki można policzyć te osoby, które z nami już żyją i mogą się z nami spotykać.
Przypomnijmy, w jaki sposób o działalności bojowej KDW opowiada otwarta dzisiaj w Warszawie wystawa.
No dzisiaj wystawa, która jest w samym sercu stolicy, przy krakowskim Przedmieściu, tuż przed Placem Zamkowym, opowiada o tych najważniejszych akcjach bojowych Kedywu Komendy Głównej, szczególnie tu na terenie Warszawy, także Kedywu Okręgu Warszawskiego. Tu w otwarciu tej wystawy, którą przygotował Instytut Pamięci Narodowej, Archiwum Akt Nowych, Wojskowe Biuro Historyczne, czyli te trzy instytucje, które zawierają główne dokumenty Kedywu Komendy Głównej. I to warto podkreślić, że to po raz pierwszy w zasadzie od momentu zakończenia II wojny światowej połączyliśmy dokumenty dawnego archiwum Kedywu Komendy Głównej, które zostało podzielone przez komunistów na trzy części. Jest bardzo ciekawa historia wywiezienia, próby wywiezienia tego archiwum w 1949-50 roku do Szwecji i Wielkiej Brytanii. Na wystawie te dokumenty po raz pierwszy zostały znowu połączone. W 50 roku żołnierz batalionu Miotła Zygmunt Ziemięcki-Gałązka, który miał za zadanie wywiezienie kutrem tych dokumentów, jakby ukrywając przed komunistami, po prostu został z tymi dokumentami złapany. One zostały użyte w procesie przeciwko Emilowi Fieldorfowi Nilowi, innym żołnierzom Armii Krajowej. Po wojnie były w zbiorach Wojskowego Instytutu Historycznego imienia Wandy Wasilewskiej, w Archiwum Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i obecnie są w trzech instytucjach. Bardzo charakterystyczną rzeczą jest to, że wszystkie kilka tysięcy stron tych dokumentów funkcjonariusze UB kazali Ziemięckiemu opatrzyć podpisami, że zostały mu przekazane przez szefową łączności Kedywu Komendy Głównej.
Czyli to, że te archiwalia po raz pierwszy zostały zebrane razem, to jest rzeczywiście wyjątkowe wydarzenie.
Tak, ja zapraszam wszystkich Państwa, którzy będziecie w Warszawie albo na stronach online, gdzie też Ta wystawa i dokumenty są dostępne zarówno Archiwum Akt Nowych, jak i Instytutu Pamięci Narodowej do zapoznania się, bo pokazujemy tam zarówno plany akcji, meldunki z akcji, twarze i fotografie dowódców, jak i miejsca współczesne, gdzie te akcje dywersyjne były rozgrywane, czy to pod Celestynowem, Powsinem i tak dalej.
No i warto podkreślić, że ta dzisiejsza wystawa na krakowskim Przedmieściu to jedno z wielu wydarzeń zorganizowanych z okazji 80. rocznicy powołania kierownictwa dywersji Armii Krajowej. Te obchody cały czas trwają, a z nami był Mariusz Olczak, dyrektor Archiwum Akt Nowych. Bardzo dziękuję panu za rozmowę, za spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
I to wszystko teraz. Polonia 24 wraca w poniedziałek o stałej porze. Dziękuję za uwagę, spokojnego, miłego weekendu. Do zobaczenia.